Siemanie, witam was w pierwszym odcinku Zagrajmy z Kingą. No nie wiem, może to się inaczej będzie nazywało, ale na razie jest Zagrajmy z Kingą. Więc tworzę nowy świat. Nie chcę pisać. Zagrajmy z Kingą. Game Mode Survival. To gdybym się wpakowała w jakieś miejsce, skąd bym nie mogła wyjść. Ogólnie będziemy grać na Penguin Packu. Osobiście go jeszcze nie ogarniam, więc to będzie pierwszy raz, no może drugi, jak na nim gram. Nie znam wszystkich modów, więc powinno być spoko. Nie będziemy dawać żadnego seeda. Create new world i zaczynamy grę. No, zaczynamy. Dobra, nieważne. No, mój komputer oczywiście za szybki nie jest. Dobra, już się włącza. Halo. Widzę, że jest minimapka. Oła. Ale lagi, ale lagi. 3, 4 FPS. Ale... Chyba po... Dobrze, nie będę teraz grzebać w ustawieniach, ale na następny raz będę. Pogrzebię sobie trochę w ustawieniach. I mam nadzieję, że będzie lepiej. Tak, tutaj mamy bodajże jak wszystko. No, <laughs> tak, oglądam Reziego. Jak to skraftować na przykład. O, na przykład takie rzeczy. Więc chodźmy, zetnijmy najpierw drzewko. Zobaczmy, jak nasza mapka wygląda. No, nawet, nawet. Poszukam za chwilę kwiatków. Jaj, kwiatki. 16 FPS. Dobra, nieważne. Jak tam, kiedy będzie noc? Już się chyba ciemno robi. No, już chyba tak coraz ciemniej się robi, więc trzeba się odrobinę pośpieszyć. I napiszcie mi w komentarzach, czy chcielibyście, żebym ogarnęła te mody, czy wolicie, żebym grała nie znając ich i się ciągle dziwiła. Myślę, że najlepiej będzie Ja nie będę tego znała za bardzo, ale może lepiej będzie, jak będę znała. Nie wiem. Dobra, to idziemy dalej. W lewo widzę, że jest jakiś kanion i łąka. Do tyłu jest biom zimowy. Oj, ale to pójdziemy do przodu, bo ani łąki, ani biomu zimowego nie lubię. Czy ten wilk właśnie szedł tyłem? O, Optifine jeszcze jest. Fajnie. Kwiatek! Tak więc może się tak trochę bardziej rozejrzymy. Tam jest zombie? Czy tam jest ucięta woda? Wow. Ucięta woda przy zombiaku, tam widzicie? A! To wygląda, jakby tutaj już ktoś kopał. Jakby ktoś tutaj już był. Ale... Ła! Ale ścina. To wygląda, jakby ktoś już tutaj był. No bo tam jest szkielet, ja się nie zbliżam, ale no... Widzieliście kiedykolwiek lawa, obsydian? Dobra, tego się nie spodziewałam. O, węgiel. Nie, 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 nie. Znalazł moje szczęście, tam za chwilę wpadnę. Ja się trzymam z daleka od lawy. W którą stronę wyjście? A, chyba jednak będę musiała na odcinku chwilę się pobawić. Co tam jest? Się pobawić ustawieniami, bo nie da rady tak grać z takimi ścinami. Tylko wyjdę z tej wody i spróbuję ogarnąć te moje lagi. Co zostaje tak? Nie, nie na hardzie. Na easy. Ja na hardzie nie będę grała. Na razie nie. Może trochę render distance sobie zmniejszymy. Trochę... O, max FPS-ów.
Lepiej będzie? No, mam nadzieję. Zobaczcie, ucięta woda. Ciekawe, czy ta Wow, ale się przestraszyłam. To ja bym może mieczyk zrobiła? Bo mnie za chwilę tutaj coś zabije. Ciekawe, do czego to jest. Ale dobra, nie teraz. Później to ogarniemy, jak będziemy mieli więcej surowców. Potem będzie można sobie zrobić taki crafting, który chyba podpowiada, coś, co można skraftować z tego, co ma się w EQ, ale pewna nie jestem. Więc najpierw zrobimy kilof. Potem... Oj, nie, nie tak. Potem nazbieramy trochę kobla. I poszukałem miejsca na jakąś lepszą chatkę. O, może będziemy mieli kostki, może pieseczka nam się uda wziąć. Pieseczka? Pieseła. O, jak to tam to chcę nazywać. Tak! Mamy pieseczka. Może jeszcze jednego nam się uda mieć. Wow, on trochę zwariowany jest. Mamy dwa pieseczki! Jej, jak nam się ładnie udało. Bo ogólnie tajemnica robienia sobie piesków jest taka, że im dłużej pies się na tą kość patrzy, tym łatwiej go zrobić. Już prawie cały kilof zniszczony po tej walce z szkieletem. Wow, następny szkielet. Może będziemy mieli następne pieseczki. Tak, pieseczki, zagryźcie go! Tak, idziemy. Trzeba było sobie zebrać jakieś żarełko. Ale zanim cokolwiek, to trochę kobla, mieczyk i kowadło? Nie, nie kowadło. I kilof. A, nie mogę, nie umiem skakać. O, dobra, już. Idziemy tutaj do naszego craftinga. I tak. Mieczyk. Oj, o jeden patyk za mało. I kilof.
Spróbujemy zaadoptować sobie jeszcze jednego pieseczka. I... O, trzcina. Przyzwyczajenie z hardcora. Trzcinę trzeba szybko zbierać, bo <laughs> jej nie będzie. Tylko żeby pieska teraz nie walnąć, bo wszystkie się na nas rzucą. No chodź tutaj. No, no. No! Oj, zły piesek. Nie chciałeś kostki, to nie. Może trochę trawy by zebrać. Tak na jedzenie, znaczy, żeby potem zrobić farmę. Ja od zawsze robiłam tak, że... Czy tamto to jest nasz pies? Nie, chyba nie. Ale no, za mną chodzi tylko jeden. A nie, dobra, to jest drugi. Żeby potem mieć farmę w chatce. Nie wiem. Co myślicie o tym, żeby nazwać to za Minecraft na modach, jak seria Reziego? No chyba, że uważacie, że byłoby to ściąganiem. Wtedy wymyślę inną nazwę. Tak, trzcina. Przyda nam się. Jeszcze nie wiem do czego, ale nam się przyda. No nie no, przyda się do książek, do enchantowania. Czy tam ja zostawiłam świnkę? Nie. Ojoj, postrzelili moje pieski. A dokładniej każdego postrzelił? Zauważyliście, że wilk ma tylko 8 życia, a pies aż 20? Ale chyba wilk mocniej bije. Ale tego nie jestem pewna. Bo nigdy się nie bijam z psem. Kwiatki. Kwiatek. Tak, ładne kwiatki. O, już się ciemno robi. Tak w ogóle to owieczki trzeba by znaleźć. Dobra, pójdziemy na ten biom zimowy, bo tam będą krowy. A gdzie krowy... Znaczy, a z krów można zrobić. A z krów może wypaść mięso. Nie zabrałam tamtego węgla. No ma, tutaj zbiorę chociaż. Ojoj, tylko jedno. Z krów wypadł... Już, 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 już. Już atakują.
Wow, pieseczki. Jak im ładnie idzie. Mamy następną kostkę. Owieczka, szybko po nią trzeba iść. Miałam nadzieję, że przeskoczę. Dobra. Jak owieczkę zabijemy, to ja to bym chciała pójść pod ziemię gdzieś. Tak, to tutaj się wkopiemy pod ziemię. Tylko pieski trzeba tam też jakoś kazać im wejść, bo inaczej coś je zabije. Dobra, to jest pies. Pieski! One chyba tutaj nie chcą wchodzić. Będzie trzeba zrobić taki dłuższy tunel, żeby one poszły za mną. No pieseczki, chodźcie, chodźcie. Czemu te psy nie chcą iść? No, pieseczki, no, tu i tu. Chodź. Chodź. No. No, chodź tutaj! Piesek? Piesek? Widzisz mnie? Może za kością pójdą. Pieski. Kostka. Kostka. I tutaj wchodzimy do dziury. Może ja je po prostu zakopię. Chodźcie tutaj. No! Dobra, to sobie tam siedź na tym drzewie. Potem cię z niego zdejmiemy. A ty siedź tutaj pod drzewem. Może jeszcze trochę dyrta, żeby on tutaj nie zwiał. I pójdziemy pokopać. Tak, pieski są odrobinkę wkurzające. O, to wy tam siedźcie. A ja idę tutaj pokopać. Tak, tutaj tunel trochę w dół. Zatkać wejście.
No i jesteśmy bezpieczni. Tak, więc ile ja już nagrywam? 15 minut. To dobrze, mamy jeszcze dużo przed sobą. No to kopiemy się w dół. Może jakiś węgiel znajdziemy, albo nawet żelazo. Chociaż chyba węgiel by się teraz bardziej przydał, bo mamy tylko jeden, a trzeba by było czymś przepalić mięso. Tak, potem jak już będziemy mieli chatkę, to porobimy takie ściany. To są takie ścianki, że z tego co wiem, że je się przylepia do ściany, <laughs> ścianki ktoś przylepia do ściany, dobra, nieważne. Przylepia się je do ściany i to wygląda jak blok, tyle, że z drugiej strony jest tym blokiem, na którym zostało położone. Zrozumieliście coś? Bo ja tak chyba nie za bardzo umiem tłumaczyć. Tak. Zrobimy tutaj teraz tunel 3 na 3. Czemu ja zawsze z tego wychodzę? No, albo nie wiem. Wow! Zapomniałam, że one się teleportują. No niby to dobrze. Czemu on jest mokry? Czemu on jest... Szczerniał mi pies. Zobaczcie, szczerniał mi pies. Mam nadzieję, że w następnym odcinku on już będzie dobry, tak jak samo jak ten. To siadajcie oboje. Potem jak zdobędę na nim tagi, to je nazwę jakoś. Jak chcecie, żeby się nazywały? Może Zdzisław i Pietrek, albo Czesław i Czesława? Co? Czy Szczekacz? Szczekacz? Nie, nie Szczekacz. Szczekacz. Nie ma to jak mieć psa o imieniu Szczekacz. I napiszcie jeszcze, ile byście chcieli, żeby trwały odcinki. Myślę, że będą takie 20-25 minut, ale no to jak tam wolicie. Właśnie się wstawił filmik odnośnie... Nie odnośnie, ale filmik z Skyblocka z Hantalem. Pierwszy filmik. No, może powinnam powiedzieć trochę o kanale, ale to może w innym odcinku. W jakimś osobnym filmiku. O, węgiel.
No dobra, to trzeba, to weźmy ten węgiel, mamy patyki. Nie, ale będzie trzeba węgla zbierać, drewno zbierać. Osobiście wolę siedzieć w kopalni niż zbierać drewno. Później może jeszcze będą odcinki a propos Minecrafta. Na pewno będzie do... No i znowu już będę gadać pewnie teraz o kanale. Będą odcinki z tego. Na pewno będą odcinki z Hantalem z tego Skyblocka. Na pewno będzie kontynuacja serii na modach, bo na razie tak mało tutaj mamy zrobione, bo no niski level no za dużo nie pozwala. Mało graliśmy, no i no na razie tu jest nudno, ale potem jak już rozkminię bardziej te wszystkie mody, to będzie pewnie ciekawiej. Więc prawdopodobnie jeszcze będą 4 zamki, seria. Gdyby ktoś nie wiedział, to 4 zamki polegają na tym, że są 4 gildie, każda stworzy swój zamek. No i tam między sobą walczą, zdobywają surowce. W tej serii też będzie Hantal, jeśli wszystko dobrze pójdzie. No i jeszcze paru moich znajomych. Co wy tak rytmicznie <laughs> kiwacie głowami, co? Taniec synchroniczny? No bo nie, już spokój. Przepalimy sobie żarcie, bo za chwilę mi zacznie głód bić. Ja sobie na razie drewnianym pokopię, żeby zniszczyć do końca. Myślę, że jak wyjdziemy, to już będzie dzień. O, ale no, też za chwilę będę kończyć, więc no, już chyba mogę. Mój pies odmurzynił się. <laughs> Odmurzynił. Co on się tak błyszczy? No bo nieważne, siadaj. No więc tak. Tak, wiem, to jest konto mojej koleżanki, bo no nie wiem, czemu na nie akurat weszłam. Tak, po prostu. Ta seria będzie nagrywana na tym koncie, a Skyblock na moim premium. Tak więc żegnam się, pa pa. Moje dwa pieseczki też się żegnają i widzimy się w następnym odcinku. Pa pa!